Cyfrowa rewolucja. Tak w dużym skrócie można podsumować ostatnie lata w Formule 1, kiedy u steru tego sportu pojawił się zupełnie nowy podmiot, amerykańska firma Liberty Media. To właśnie przejście od ery faksu, bo w taki sposób odbywały się liczne, ważne dla przyszłości tego sportu głosowania, kiedy sportem rządził jeszcze Bernie Ecclestone, do tej ery, w której rządzą media społecznościowe, był jednym z punktów, które za cel postawiła sobie właśnie ta amerykańska firma. Czy to udało się zrealizować, czy te cele udało się osiągnąć, patrząc na wyniki oglądalności Formuły 1 w ostatnim roku, wyniki, które zostały dzisiaj opublikowane? O tym porozmawiamy sobie już za chwilę w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku, więc tradycyjnie nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest wtorek, 21 stycznia, Daniel Biały, Echa Padoku. To, że dzisiaj możecie, chociażby za pośrednictwem Twittera, obejrzeć skróty wyścigów, najciekawsze sytuacje, jakie w tych wyścigach miały miejsce, to jest coś zupełnie nowego, coś, czego 10 lat temu jeszcze nie było. Jeżeli ktoś kojarzy to, czym zajmowałem się wcześniej, ktoś kojarzy mojego bloga, to wie, że właśnie od tego, od publikacji fragmentów wyścigów zacząłem swoją przygodę z Formułą 1. Wybierałem najciekawsze wydarzenia z wyścigów, publikowałem je w różnych serwisach wideo, za co później jeden z prawników Berniego Ecclestona dość mocno pogroził mi palcem i wtedy stanąłem przed decyzją, co dalej, czy zamknąć tą swoją działalność, czy zamienić ją w coś innego. Najpierw pisałem, teraz nagrywam. Zaczynam od tej krótkiej historii związanej z moją własną radosną twórczością, żeby Wam pokazać, jak mocno zmieniła się Formuła 1 na przestrzeni chociażby kilku ostatnich lat. To, co dzieje się dzisiaj, to, że zespoły chociażby mają możliwość publikowania fragmentów nagrań wykonanych w alei serwisowej, to jest coś, co kilka lat temu w ogóle nie istniało. I to jest właśnie ta cyfrowa rewolucja, od której zacząłem dzisiejsze wydanie magazynu Echa Padoku. To jest coś, co zaczęło się dziać od kiedy u steru tego sportu pojawiła się amerykańska firma Liberty Media. Pojawili się odpowiedni ludzie, którzy wcześniej pracowali przy innych produktach sportowych, niekoniecznie związanych z motoryzacją. To właśnie te dobre doświadczenia przeniesione na grunt Formuły 1 dzisiaj przynoszą korzyści. Właśnie dzisiaj zostały opublikowane wyniki oglądalności Formuły 1 w poprzednim roku. Te wyniki ogólnie nie są dobre, bo biorąc pod uwagę globalną oglądalność, ona spadła, ale to jest głównie wynik tych umów podpisanych jeszcze przez Berniego Ecclestona, kiedy Formuła 1 zaczynała znikać za tą płatną ścianą. No i dzisiaj w wielu miejscach na świecie tylko poprzez wykupienie dostępu możemy obejrzeć wyścigi Formuły 1. To jest właśnie powód, dla którego te wyniki, ogólne wyniki oglądalności może są nieco gorsze, może są nieco niepokojące, ale ciągle mamy gdzieś zapewnienia, że będziemy próbowali wracać, Liberty Media będzie próbowała wracać do otwartej telewizji, żeby tam, gdzie to będzie możliwe oczywiście, żeby tych widzów w skali światowej było jak najwięcej, ale bardzo cieszą wyniki oglądalności które dotyczą właśnie tej cyfrowej rewolucji, dotyczą tej sfery internetowej, bo tutaj mieliśmy do czynienia z ogromnym wybuchem. Tutaj naprawdę te procenty, które tam się pojawiły w tych raportach, są bardzo, ale to bardzo dobre. Pojawiło się nawet takie określenie, że to jest najlepiej rozwijająca się profesjonalna seria sportowa na świecie, jeżeli chodzi o te media społecznościowe. No i trudno się z tym nie zgodzić, ale tutaj taki mała, mała wzmianka, trochę schodzimy na ziemię. Do tej pory było bardzo dużo zaniedbań, więc nie ma się co dziwić, że kiedy odpowiedni ludzie zaczęli wykonywać swoją pracę, kiedy Formuła 1 poszła w tym kierunku, to te wyniki są tak dobre. To się kiedyś wysyci, no ale trzeba się cieszyć z tego, co jest, trzeba się cieszyć z tego, że my kibice mamy tak duży dostęp do tego sportu. To nie tylko telewizja, to nie tylko magazyny, ale też cała seria tego, co powstaje właśnie z myślą o mediach internetowych, o mediach społecznościowych. No mamy dedykowane magazyny na Facebooku produkowane przez Formułę 1, mamy dedykowane produkty dla Twittera i to wszystko, mamy jeszcze Instagrama oczywiście, i to wszystko będzie się cały czas rozwijać. Jeżeli chodzi o oglądalność, bardzo duży skok oglądalności w Polsce, prawie 250% plus, jeżeli chodzi o oglądalność, no ale powód jest tylko i wyłącznie jeden, a nazywa się Robert Kubica. Na pewno w kolejnych latach, kiedy Roberta nie będzie na torze, te liczby będą nieco gorsze, ale może w tym czasie kilka osób złapało bakcyla do Formuły 1 i pozostanie z tą serią, mimo że Roberta nie będzie. Myślę, że taki scenariusz ma szansę w wielu przypadkach się sprawdzić. A teraz słowo na temat człowieka, który odchodzi tak naprawdę. Sean Bratches to jest człowiek, który odpowiadał za marketing tej serii, odpowiadał za marketing w serii od kiedy Liberty Media przejęła stery nad tym sportem i wczoraj dowiedzieliśmy się, że on odchodzi ze zajmowanego stanowiska. W zasadzie ta informacja jest pokłosiem tego, co już słyszeliśmy w końcówce poprzedniego roku. Tam już pojawiały się informacje, że on dokończy rok 2019, a potem zajmie się swoją rodziną, odetchnie już od tej aktywności zawodowej. To jest właśnie ten człowiek, który przyniósł ze sobą ogromne doświadczenie, pracując przy innych produktach sportowych, głównie w stacji ESPN, i on to doświadczenie zaszczepił właśnie w tych pewnie nowych ludziach, którzy się tam pojawili w biurowcach zajętych przez Liberty Media. I myślę, że ta informacja o jego odejściu, a potem publikacja tych informacji dotyczących bardzo dobrej oglądalności czy rozwoju Formuły 1 w mediach społecznościowych, to jest taka laurka właśnie dla tego człowieka. To potwierdza, że ta praca, którą on przez ostatnie lata wykonał, dała dobre efekty i myślę, że jest mu za co dziękować. To jest coś, o czym kibice Formuły 1 naprawdę marzyli od wielu lat. Miejmy nadzieję, że jego odejście nie będzie końcem starań o to, żeby to się rozwijało. Mnie ciekawi jedna rzecz, że nie pojawiła się informacja o tym, kto go zastąpi. Sean Bratches oczywiście zostanie w roli doradcy, ale on już nie będzie podróżował z tym wielkim kolorowym cyrkiem, natomiast na pewno będzie służył nadal doświadczeniem ludziom, którzy tam pozostali. Być może jego rolą było stworzenie struktury, dopilnowanie, żeby taka odpowiednia struktura się stworzyła. Kiedy ona już jest na miejscu, kiedy ona pracuje tak dobrze, jak pokazują to opublikowane dzisiaj liczby, to on może powiedzieć: ja odchodzę, ja Wam to wszystko zostawiam, to wszystko pracuje jak w szwajcarskim zegarku. Oby tak było. Kolejna firma tym razem, kolejny podmiot, który przyczynił się do tej cyfrowej rewolucji, to jest firma Tata. Ale tutaj trzeba oddać, że te prace związane z, czy prace, które Formuła 1 wykonywała wspólnie z firmą Tata, to prace, które rozpoczęły się, kiedy jeszcze Bernie Ecclestone był na stanowisku szefa Formuły 1. Tata to firma, która wykonała ogromną pracę, taką pracę u podstaw na torach na całym świecie, ale również stworzyła cały system komunikacji, który dzisiaj służy Formule 1 i służy w fantastyczny sposób. I firma Tata poinformowała o tym, że ona dłużej nie będzie współpracowała z Formułą 1, co mnie bardzo zaniepokoiło, bo te pierwsze raporty, które mówiły o tym, że Tata wycofuje się z Formuły 1, to było takie totalne wyjęcie wtyczki z gniazdka. Tata odchodzi z Formuły 1, zostawia zarówno Mercedesa, jak i Williamsa, jak i zostawia Formułę 1. Na szczęście, o ile nie będą współpracowali z zespołami, z Mercedesem, z Williamsem, o tyle Tata zostaje jako partner technologiczny Formuły 1. Tata, przynajmniej spotkałem się z wypowiedzią jednego z przedstawicieli firmy Tata, my nadal będziemy współpracowali z tymi dużymi producentami, dostawcami sygnału telewizyjnego. Nadal tam jesteśmy i nadal będziemy tam przez kilka następnych lat. Tata wycofuje się z tej umowy komercyjnej, więc nie zobaczymy loga firmy pewnie na torach, tak jak to miało miejsce do tej pory. Ale ta cała infrastruktura, która została wiele lat temu stworzona, nadal tam będzie, nadal będą specjaliści firmy, nadal będą dbali o to wszystko, żeby również ta rewolucja cyfrowa mogła postępować. Wiele osób twierdzi, że Tata wycofuje się dlatego, że wchodzi Amazon ze swoimi produktami. Mylimy, czy te osoby, które tak twierdzą, mylą dwa zupełnie, zupełnie różne poziomy, jeżeli chodzi o produkcję sygnału. Tak naprawdę firma Tata to kilometry przewodów, które są rozciągnięte na wszystkich torach. To bardzo zaawansowane łącza, które skupiają w jednym miejscu bardzo wiele punktów na całym świecie i dzięki tej infrastrukturze, dzięki tym łączom, takie usługi jak choćby Amazon Web Services mają co przetwarzać, więc to jest zupełnie inny poziom, jeżeli chodzi o infrastrukturę. Bardzo się cieszę, że firma Tata nadal zostaje, bo ta rewolucja będzie mogła się nadal odbywać, będzie mogła się nadal toczyć i myślę, że w kolejnych latach otrzymamy jeszcze ciekawsze materiały, być może coś nowego, być może Formuła 1 w końcu, jak przystało na tak zaawansowany sport, wyprzedzi wszystkie inne profesjonalne serie sportowe i nagle znajdziemy się w XXI wieku. Nagle Formuła 1 będzie tym wyznacznikiem tego, co można zrobić przy oprawie widowiska sportowego. Tego Formule 1 dzisiaj życzę. A teraz przechodzimy do innych tematów. Na pewno słyszeliście już, że Nicolas Latifi wybrał swój stały numer startowy. Będzie to szóstka. To jest numer, z którym Latifi jeździł już wcześniej w niższej serii. Ale bardzo ciekawe uzasadnienie Latifi podał dla tego wyboru. On wskazał na Toronto jako miasto, z którego pochodzi. Tam szóstka miała być takim numerem kierunkowym. Ta szóstka ma się pojawiać też w twórczości Drake'a. No i ten numer zostaje z Nicolasem Latifim. Właśnie wybranie tego numeru też przypomniało mi, jak czas szybko biegnie. Jeszcze niedawno byliśmy zaskoczeni, jak Nico Rosberg był w stanie ograć na torze i poza nim Lewisa Hamiltona. Dzisiaj mija już te 3 lata, kiedy kolejny kierowca może sięgnąć po ten numer startowy. Czy ta szóstka będzie taka szczęśliwa dla Nicolasa Latifiego, jak była dla Nico Rosberga? Zobaczymy, choć myślę, że skala talentu tych dwóch kierowców jest zupełnie inna. Jeżeli jesteśmy przy Williamsie, słowa na temat kierowcy rozwojowego Dana Tictuma. O Ticktumie było dużo i pewnie będzie jeszcze dużo. Niesamowicie zdolny chłopak, co potwierdzają ludzie z Williamsa, kiedy wsadziliśmy go do symulatora, pokazał nam takie rzeczy, których dawno nie widzieliśmy, czy które rzadko ten symulator widział. No Ticktum jest piekielny, zdolnym chłopakiem, tylko pytanie, czy znajdzie się w Williamsie ktoś, kto będzie potrafił go ułożyć i ten jego trudny charakter, który wielokrotnie dało sobie znać na torze i przeszkodził mu tak naprawdę w rozwoju kariery, bo gdyby Ticktum był nieco bardziej pokornym kierowcą, gdyby miał głowę lepiej poukładaną, to niewykluczone, że dzisiaj byłby zawodnikiem Red Bulla, byłby przymierzany do tego, żeby stawić czoła Maxowi Verstappenowi. No niestety dla niego nic takiego się nie wydarzy, a teraz kontynuacja tej historii związanej z możliwym ewentualnym przejęciem zespołu Mercedesa przez duet Stroll-Wolff. Okazuje się, że ta historia ma pewne szanse, czy ten scenariusz jest możliwy do realizacji. Przypomniało mi się, że Toto Wolff odegrał bardzo ważną rolę w przejęciu przez Lawrence'a Strolla zespołu Force India. Przede wszystkim ten pierwszy moment, położenie zespołu do stanu upadłości, to właśnie Toto Wolff w towarzystwie Sergio Pereza pojawili się w sądzie i to właśnie ich oświadczenia o tym, że zespół Force India ma duże zaległości finansowe, był tym początkiem, był tym pierwszym popchniętym dominem, które spowodowało całą lawinę, a cały scenariusz był już tak naprawdę napisany przez Strolla. Ten proces upadłościowy przebiegł bardzo szybko, byli inni chętni, żeby kupić ten zespół. Ten zespół bardzo szybko trafił w ręce Lawrence'a Strolla. Za tą współpracę Stroll odwdzięczył się Sergio Perezowi kolejnymi kontraktami. Być może będzie chciał się odwdzięczyć również Toto Wolffowi. Ale czy ten scenariusz się wydarzy? No gdyby się wydarzył, to Stroll miałby w posiadaniu dwa zespoły. Co by się stało z tym, z jednym czy z drugim zespołem? Myślę, że zaplecze I Aston Martina, i to, co zostało po zespole Mercedesa, to byłaby świetna baza, żeby się dalej rozwijać, a zespół Racing Point mógłby trafić w ręce choćby Mazepina, który też starał się o to, żeby zaistnieć w Formule 1 i tutaj taki mały zbieg okoliczności. Formuła 2 w przyszłym sezonie będzie miała 11 zespołów i właśnie ten 11 zespół, który się pojawi, prawdopodobnie będzie zespołem, za którym będzie stał Dimitri Mazepin, a jednym z kierowców będzie Nikita Mazepin, więc widzimy tutaj takie przymiarki do tego, żeby szczególnie ten młody kierowca zebrał jak najwięcej punktów do superlicencji. Już dzisiaj ma ich około 20. Za to, co pokazuje w azjatyckiej serii Formuła 3, może ich otrzymać kilkanaście, około 12. Pozostałe 8 punktów to są punkty potrzebne mu do zdobycia i możliwe do zdobycia chociażby przez piątkowe jazdy. I Mazepin będzie gotowy do tego, żeby być w Formule 1, więc to by się idealnie układało w jedną całość. Ten scenariusz miałby początek, środek i koniec, ale dzisiejszy włoski motorsport przynosi ciekawe informacje mówiące o tym, że kontrakt Lewisa Hamiltona, dwuletni kontrakt Lewisa Hamiltona jest już w zasadzie gotowy, a w parze z dalszym zaangażowaniem w tą operację Mercedesa pójdzie również kontrakt Toto Wolffa, który przedłuży swój pobyt w niemieckiej stajni i nadal będzie stał na czele tego zespołu. Tutaj niemiecki motorsport bardzo słusznie zauważa, że biorąc pod uwagę tą czapkę budżetową, te ograniczenia, które się wkrótce pojawią i to, jak dobrze radzi sobie zespół Mercedesa na torze, to, że niewiele musi dokładać tak na dobrą sprawę niemiecki koncern do tego, żeby ten podmiot mógł tak dobrze spisywać się na torach, to pozostanie dla Mercedesa w Formule 1, które będzie wiązało się z małym wydatkiem, jest dużo lepszym rozwiązaniem niż wycofanie się z niego. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość, bo dzisiaj rozmawiając z jednym z byłych szefów zespołu Formuły 1, usłyszałem, że Mercedes może wycofać się z Formuły 1, że to jest bardzo, ale to bardzo prawdopodobne. Naprawdę ta historia dla mnie może mieć dwa różne rozwiązania i oba przyjmę jako możliwe i oba jestem w stanie tak naprawdę zrozumieć. Fernando Alonso. Po ostatnim materiale było pytanie, w zasadzie takie małe zażalenie, czemu nie było nic o Alonso w Dakarze? To zacznę od tego, że Fernando Alonso rozwiązał się z McLarenem. Fernando Alonso już dłużej nie będzie ambasadorem McLarena. On zrezygnował już z tej funkcji kierowcy rezerwowego zespołu nieco wcześniej, natomiast z końcem roku 2019 skończył się mu kontrakt jako ambasador marki McLarena, ambasador McLarena i Fernando Alonso już dłużej w tej roli występował nie będzie, zresztą mało go było w McLarenie w ostatnim czasie. Myślę, że dla obu stron to jest dobre rozwiązanie, ale wiele osób mówi, że jest to przymiarka do tego, żeby pojawić się w Indii już z zupełnie innym zespołem, żeby pojawić się z zespołem, który da mu gwarancję tego, że będzie w stanie walczyć o zwycięstwo. To, co pokazał McLaren, nie dawało żadnej gwarancji, że w kolejnych latach będzie lepiej. Te próby zlepienia jakiegoś zespołu na potrzeby Indy 500 z ludzi związanych z Formułą 1 i wyrwanych z tamtego środowiska zakończyły się totalnym fiaskiem. Widzieliśmy, jak to wszystko wyglądało. Więc Fernando na pewno tą wolność wykorzysta, żeby pójść w Indy i pewnie pójdzie z Andrettim. To jest najlepsza opcja dla niego. Tam jeszcze pytanie, jaka jednostka napędowa, ale może uda się to wszystko poukładać z Hondą i wtedy Alonso będzie miał naprawdę szansę na to, żeby pokazać się po raz kolejny z dobrej strony, a niektórzy jeszcze wskazują, że to jest przymiarka do tego, żeby Fernando Alonso w roku 2021 pojawił się w samochodzie zespołu Renault. Tutaj Cyril Abiteboul bardzo mocno reklamuje w ostatnim czasie, że 2021 to jest szansa właśnie dla nas, że to my jesteśmy zespołem, my jesteśmy podmiotem, który najmocniej pracował, który jest najmocniej nastawiony i to właśnie my pokażemy najlepsze ściganie. No i jeżeli Fernando Alonso uwierzyłby w te bardzo okrągłe, bardzo optymistyczne słowa, to być może zdecydował się by się na podpisanie takiego kontraktu. Też musimy poczekać, bo również Fernando Alonso po Dakarze powiedział, że on myśli o tym, żeby wrócić w 2021 roku, ale wielokrotnie Hiszpan deklarował, że wróci tylko w samochodzie, który da mu gwarancję tego, że będzie ścigał się o najwyższe miejsca, że będzie ścigał się o tytuł mistrzowski. No a patrząc na poczynienia zespołu Renault, trudno założyć, że za 2 lata ten zespół będzie w takiej sytuacji, że będzie walczył o te najwyższe cele. A wracając do tego pytania, czy tego zażalenia, Fernando Alonso w Dakarze poradził sobie moim zdaniem bardzo dobrze. Jak na debiut poszło mu świetnie, no i szkoda chyba tego 10. etapu, tego etapu, który był najdłuższy tak naprawdę i najtrudniejszy dla wszystkich kierowców. Tuż po starcie Fernando Alonso, dojeżdżając do wydmy, zaliczył bardzo, ale to bardzo taką efektowną rolkę, przewinął się 2 razy, po czym po chwili pojechał dalej. Ale szybko okazało się, że samochód musi się zatrzymać. Pierwsza przerwa trwała godzinę 30, potem, niedługo potem kolejna przerwa godzina 30. Ta strata była już bardzo duża, co wyrzuciło Fernando Alonso z tej ścisłej czołówki i walki o jeszcze lepsze miejsce, ale myślę, że ta pozycja, na której zakończył rywalizację, mimo wszystko jest dobra, biorąc pod uwagę, że to był jego debiut. Alonso pokazał choćby w tej sytuacji z 10. etapu, jakim twardzielem jest, bo no, po takiej rolce pojechać dalej, dokończyć zarówno etap, jak i dokończyć Dakar, naprawdę czapka z głowy. No ale myślę, że taki wyścig jak Dakar wymaga wieloletniego doświadczenia. No i mówiąc o Dakarze i Alonso, nie można wspomnieć o Carlosie Sainzu, ale tym seniorze, który po raz kolejny wygrywa tą imprezę trzeci raz, wygrywa Dakar i pokazuje tym młodym chłopakom, jak to się robi. Jeżeli ten młody Sainz ma choćby 70% tego, czym dysponuje jego ojciec, to możemy spodziewać się rzeczy wielkich w Formule 1. Tu naprawdę to, co zrobił Sainz po raz kolejny, zasługuje na najwyższe słowa uznania. No ten kanał i wy pewnie w większości skupiacie się na Formule 1, ale warto dostrzec tych bohaterów innych aren sportowych związanych z motoryzacją. Wyczyn Sainza naprawdę na długo zostanie, myślę, że w pamięci wielu osób i mocno zapisze się w historii. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Zakończyłem taką odpowiedzią na zażalenia. Jeżeli jakiekolwiek zażalenia jeszcze są, to księga skarg wniosków znajduje się poniżej tego materiału w komentarzach. Na koniec jeszcze słowo na temat Alfa Romeo, bo przemknęła mi gdzieś taka wypowiedź Freda Vasseura dla magazynu Racer, że ta nowa konstrukcja zespołu Alfa Romeo będzie zupełnie nową filozofią, że to będzie zupełnie inne podejście do zbudowania samochodu. I to właśnie to podejście, ta nowa filozofia mogła stać za tymi problemami z zaliczeniem prób zderzeniowych. No jeżeli inżynierowie idą w zupełnie innych czy zupełnie nowych kierunkach rozwoju, zupełnie inaczej niż do tej pory próbują poprowadzić tą konstrukcję, to mogą pojawić się takie problemy. Na szczęście te problemy już za Alfą. No ja spodziewam się po Alfie ciekawych rzeczy. Liczę bardzo mocno na konstrukcję McLarena, bo McLaren pokazał w ostatnim roku, że potrafi zbudować dobry samochód. No i jestem niezwykle ciekawy, co pokaże Mercedes, bo kolejne informacje, które do mnie docierają, sugerują, że to będzie coś naprawdę, naprawdę wyjątkowego. I właśnie dzisiaj w rozmowie z jednym z byłych szefów zespołów pojawiła się informacja, że Mercedes odchodzi właśnie dlatego na ten rok 2020. Rzucają wszystko, co mają, bo chcą odejść w wielkim stylu, chcą pokazać, że w tej erze hybrydowej, w tej erze ta dominacja była absolutna i Mercedes w takim stylu rozstanie się z Formułą 1, no ale tak jak Wam już powiedziałem, to, co się wydarzy na ten moment, jest jedną wielką tajemnicą. Musimy poczekać, aż odpowiednie tryby zaczną jeszcze szybciej pracować i pojawią się konkretne informacje. Na dzisiaj dziękuję, że byliście ze mną. Trzymajcie się i do zobaczenia.